Trzy brakujące jeszcze umowy w ramach, jak się okazuje, najbardziej obleganego działania w regionalnym programie operacyjnym, bo praktyka pokazała, że rzeczywiście na tych 60 milionów, które mieliśmy, wpłynęło na ponad 300 milionów. Bardzo ciekawe projekty. Jesteśmy dzisiaj, z czego się cieszymy, bardzo odwiedzanej często bibliotece. Dyrektor Dąbrowski ma bardzo ciekawe plany, jak jeszcze bardziej ubogacić to miejsce, bo ono żyło, było taką stolicą kultury, literatury.
Powiększenie powierzchni, którą dysponuje biblioteka, a jednocześnie zmodernizować bibliotekę w sensie jej wyposażenia, zwłaszcza jeśli chodzi o technologie informatyczne, multimedialne. I to jest taki właśnie nasz cel, po to, żeby można było wszystko to, czym biblioteka dysponuje, tymi zbiorami, które dysponuje, udostępniać na wszystkie współcześnie możliwe sposoby.
Wzgórze na Karczówce widzimy, jak w ostatnich latach za sprawą ojców Pallotynów, księdza Jana Oleszki, jak się zmienia, jak pięknieje. Drugi etap, można powiedzieć, rewitalizacji tego, co zaczęło się przed laty.
Będą konkretnie wydane na dojście bażankowe schody, czy dość cenne, są bardzo cenne. Całe wejście do kościoła, wieża, sygnaturka, cały dach, obejście i dostosowanie karczówki dla osób niepełnosprawnych. Mamy taką nadzieję, że jeżeli otrzymamy te środki, to w 2-2,5 roku to zakończymy, dokończymy całość. Już będzie Karczówka na 400-lecie będzie odnowiona.
I wreszcie Krzyżtopór, zamek w Ujeździe, jedna z najbardziej znanych budowli architektury pałacowej, Palazzo di Fortezza, miejsce, które jest bardzo często dzisiaj odwiedzane przez turystów, jedno z najczęściej wśród atrakcji naszego regionu.
W ramach unijnej dotacji planujemy utworzyć muzeum fizyczno-multimedialne na Zamku Krzyżtopór w Ujeździe. Będzie można zobaczyć zabytki, czyli zabytki, które już są odzyskane z ziemi. To, czego nie możemy pokazać, to znaczy w sensie takim, że nie mamy tego, a wiemy, że istnieje, chcemy pokazać w formie elektronicznej, czyli za pomocą rzutników, za pomocą hologramów. To jest tak jakby główny cel naszego projektu. Oprócz tego na pewno, jak zawsze, przy każdym projekcie nie zapominamy o osobach niepełnosprawnych. Sukcesywnie będziemy uzupełniać nasz projekt, tak żeby turysta, począwszy już być może od następnego roku, jakiś fragment tego projektu mógł zobaczyć, jak on będzie wyglądał.